Ostatnio ktoś mnie zapytał, czy niepłodność mnie nie wyczerpuje i czy nie mam ochoty pieprznąć tym tematem i zająć się szerzeniem lifestyle'u na Instagramie. <laughs> Pomyślałam, temat rzeka, bo z jednej strony męczy, z drugiej w pewnym sensie fascynuje. Nie mogłam się powstrzymać od nagrania tego odcinka, bo dostałam impuls do zmierzenia się z moim zmęczeniem w temacie niepłodności. Niepłodność bywa tak męcząca, że człowiek po roku starań o dziecko czuje się jak worek robaczywych kartofli. To porównanie używam tutaj też nieprzypadkowo, no bo nie dość, że sama czułam się przez lata jak taki worek, to to, co słyszę od innych kobiet podczas rozmów, nasuwa mi właśnie ten obraz. Obraz kobiety, która trochę jest użyteczna, a trochę nie. No i wkurwia mnie to niemiłosiernie. I znowu nie stosuję tutaj celowo łagodniejszego słowa, bowiem ten obraz nas samych został w pewnym sensie nam wgrany. Bez naszej zgody, bez naszej świadomości, poprzez narzucone w pewnym sensie role społeczne. Gdybym kiedykolwiek poczuła zrozumienie dla mojej walki o dziecko, a potem o kolejne dziecko przez szeroko rozumiane społeczeństwo, to być może nie czułabym się jak rzeczony worek kartofli. A tak? Cóż, rzeźnia emocjonalna. Welcome to. Kilka lat temu zdecydowałam się mówić o niepłodności, bo słowo in vitro wzbudzało nawet wśród moich znajomych co najmniej zakłopotanie. Kiedyś zostałam zapytana, czy w związku z tym, że moja córka jest z in vitro, no wiesz, z in vitro, słyszysz to, nie? Z in vitro. To który z nas jest w związku z tym rodzicem biologicznym naszej córki? <laughs> Stałam wtedy na tarasie z kawą w ręku. Ja pamiętam ten dzień jak dzisiaj. No i na słuch tego zdania ta moja kawa wystygła po prostu w trymiga. Chyba nie mogła zdzierżyć tego, co usłyszała. Co się wtedy ze mną stało? Tak jakby taka druga Narin zaczęła krzyczeć. Zacznij o tym mówić. Zacznij normalizować tabu niepłodności i in vitro. Edukuj, gadaj, bo ewidentnie ludzie guzik o tym wiedzą. No i wtedy zaczęłam romansować z tym tematem. Kilka miesięcy później, jak powiedziałam komuś, tym kimś była moja fryzjerka, że za tydzień zaczynam stymulację do in vitro, to ona zapytała mnie, czy będę stymulowana seksualnie. Dostałam kolejny <laughs> dowód na to, że in vitro jest jak świat za murem dla większości osób, a że brzmi zagranicznie, no to lepiej nie wchodzić do tego lasu. No to pytanie ze stymulacją seksualną dało mi też inną odpowiedź, a mianowicie to, jak błędny obraz niepłodności funkcjonuje wśród zwykłych zjadaczy chleba. No w sumie mnie to nie dziwi, ale ona ewidentnie była kojarzona, jest kojarzona do tej pory nawet z seksualnością człowieka. No, taki aha moment. Już wiem, dlaczego męska niepłodność jest tak błędnie kojarzona z zaburzeniami erekcji. Ale co ma piernik do wiatraka? Tego nie wiem nadal. Ale naród wie. Cała nadzieja w narodzie. Te dwa dość dobitne wydarzenia plus spora liczba mniejszych złośliwości stały się podwalinami mojego protestu wobec takiej ignorancji dla cierpienia prawie 3 milionów osób w naszym kraju. Milczenie nie wchodziło w grę. Niezgoda na stygmatyzację wobec dzieci urodzonych dzięki in vitro rosła we mnie z dnia na dzień, dodając odwagi, by najzwyczajniej w świecie coś z tym zrobić. Zaczęło się niewinnie, jak to bywa. Od krótkich tekstów najpierw na Instagramie, potem odważyłam się na dłuższy tekst. Swoje emocje i doświadczenia wrzucałam na bloga. Zainteresowanie tematem rosło z dnia na dzień, a ja zrozumiałam, że nie jestem sama, że wiele kobiet utożsamia się z moimi emocjami. Ktoś z boku patrząc mógłby powiedzieć, że na pewno wiedziałam, co robię, ale to nieprawda. Moje konto na Instagramie każdego dnia rosło. Przybywało dziewczyn, które miały podobne doświadczenia. Dużo rozmawiałyśmy, dzieliłyśmy się poleceniami. Nie było w tym ani planu, ani ładu, ani składu, ani tym bardziej chęci do zrobienia kariery na niepłodności, co często czytam na swój temat od znawców moich intencji. I tak rok temu, leżąc na patologii ciąży po kolejnym poronieniu, wszystko we mnie krzyczało. Byłam zła, załamana. Po raz kolejny los ze mnie zadrwił. Najpierw dał nadzieję, żeby zaraz potem mi ją brutalnie odebrać. Wtedy wiedziałam już, że akcja normalizująca tabu niepłodności Jestem N97 po prostu musi zostać zrealizowana. Zaprosiłam do tej akcji inne dziewczyny, które też miały swoje trudne doświadczenia z niepłodnością. Akcja okazała się dużym sukcesem i wtedy naprawdę poczułam, czym jest niewsparcie w pięknym Staraczkowie. Ludzie uwielbiają pisać swoje teorie i prawdy na temat innych. Prawdopodobnie wiedzą lepiej od ciebie o twoich zamiarach i pobudkach, no bo wszystko robisz dla kasy, wiadomo. Tymczasem dwie edycje akcji powstały wyłącznie z moich prywatnych środków kosztem kilkunastu tysięcy złotych każda. Wybaczcie, że to powiem na głos, ale dzięki tym akcjom zrozumiałam, że jeśli robisz swoje i robisz to dobrze, sprzymierzeńców będziesz mieć tyle, co kot napłakał. A może nawet i mniej. Ja czasami czytając komentarze i wiadomości nie mogę się nadziwić temu, ile w ludziach jest zawiści, tylko dlatego, bo tobie się chce, a im nie.
Nigdy nie ukrywałam, że pracowałam w marketingu, że z wykształcenia jestem dziennikarką, a polski jest moim drugim językiem. Pewne moje umiejętności dają mi możliwość tworzenia treści, które uważam za wartościowe, a pewne braki, takie jak chociażby niedociągnięcia w języku polskim, powodują, że ten przekaz staje się specyficzny. Natomiast jednego nigdy nie mogłabym sobie zarzucić, mianowicie tego, że niepłodność to dla mnie kariera. Czy osoby zakładające stowarzyszenia, fundacje, czerpiące realne zyski ze współpracy z podmiotami medycznymi też robią to dla kariery? Jakoś nie widzę protestów. Czy kiedy my z koleżanką Joanną Nowak wydajemy e-booka po wielu miesiącach pracy i poświęceń, bardziej zasługujemy na okrzyki oburzenia niż osoby, które oferują połowę wartości merytorycznej w swoich publikacjach za podwójnie wyższą cenę? No ale ja to tylko dla kariery, wiadomo. Idąc dalej, świadomość kalibru tematyki, którą się zajmuję, wielokrotnie blokowała mnie w podejmowaniu decyzji, które były gwarancją naprawdę ogromnych sukcesów i zasięgów. Dla mnie jednak ważniejsze, żeby nie powiedzieć, że najważniejsze jest to, że ja wiem dla kogo i po co tworzę swoje treści. A jeśli ktoś od czasu do czasu zechce mi za to zapłacić, przyjmuję z wdzięcznością. Wielokrotnie wchodziłam w dyskusje, w których już się nie widzę, nie chcę się powtarzać, ale nie jestem zmęczona tematem niepłodności. Moja osobista historia zawsze będzie dla mnie źródłem inspiracji, a o słuszności moich działań nie mam grama wątpliwości. Moje plany związane z działalnością na rzecz wspierania osób borykających się z niepłodnością są dalekosiężne. Póki co idę tą drogą sama, bez górnolotnych haseł, robiąc żmudną, trudną pracę. Kto na niej skorzysta? Tego nie wiem. Może ty wiesz lepiej ode mnie.